Ciekawostka numer 1. W 2011 roku na portalu MiddleEasy.com pojawiła się informacja, że Shane Carwin został oskarżony przez jednego ze swoich sponsorów o to, że podłożył się w pojedynku z Brockiem Lesnarem oraz że w wyniku tego nie dostał od wspomnianego sponsora pieniędzy. Carwin ustosunkował się do sytuacji na swoim Twitterze następująco. Zostałem oskarżony o to, że podłożyłem się w walce z Lesnarem. Nie jestem pewien, czy to właśnie dlatego nie zapłacili mi pieniędzy. Według Fighters Only Magazine menedżerowie Carwina odmówili komentarza w tym temacie i stwierdzili, że będą rozwiązywali sprawę kanałami prawnymi. Mało kto wierzy, że Shane mógł się podłożyć w tym pojedynku, ponieważ w pierwszej rundzie zdemolował Lesnara i ewidentnie robił wszystko, aby z nim zwyciężyć. Ciekawostka numer 2. Po tym jak w 2019 roku TJ Dillashaw wpadł na dopingu i został zawieszony na 2 lata, otworzył bar z sokami, który nazwał Clean Juice, w tłumaczeniu na polski czysty sok. Warto dodać, że w mowie potocznej na osoby, które są na sterydach, często mówi się, że są na soku. Ciekawostka numer 3. Były zawodnik Justin Wren opowiedział w jednym z wywiadów ciekawą historię, którą usłyszał o Kimbo Slice'ie. Kimbo pewnego dnia przyszedł na trening do klubu ATT i jeden ze sparring partnerów założył mu balachę. Jako że Kimbo nie lubił klepać, nie odklepał i jego ręka została uszkodzona. Slice rzekomo wrócił do klubu z pistoletem w ręku, zaczął nim wymachiwać i zadzwoniono na policję. Sam zainteresowany odniósł się do tego następująco. Po pierwsze, mój pistolet, noszę go ze sobą wszędzie, więc nie musiałem nigdzie wychodzić. Nie musiałem nigdzie wychodzić, żeby z nim wrócić. Ale tak, byłem kilka lat temu w ATT i założono mi balachę. Jednak nie poszedłem po pistolet czy coś w tym stylu. Założono mi dźwignię i po prostu nie podobało mi się to. Ale wiem już teraz, jak bronić się przed tym gównem i nie będę miał więcej takiego problemu. Ciekawostka numer 4. Rony Mariano Bezerra, który na gali UFC Fight Night 32 został znokautowany wysokim kopnięciem w zaledwie 40 sekund przez Jeremy Stephensa. Zdenerwowany swoim słabym występem, będąc na backstage'u, dał upust swoim emocjom, uderzając łokciem w ścianę, w której zrobił dziurę. Poza ścianą ucierpiał także jego łokieć, który musiał zostać zszyty 22 szwami. Zawodnik poza 180-dniowym zawieszeniem medycznym dostał także dodatkowe 30 dni zawieszenia za zniszczenie ściany. Ciekawostka numer 5. Dana White w 2012 roku przy okazji jednej z gal UFC w Anglii został spytany, czy planuje w przyszłości zorganizować galę w Polsce. Promotor odpowiedział, że mają plany ekspansji na Francję, Chiny, Indie, Włochy i Wielką Brytanię. Natomiast Polska to chyba jedyny kraj, o którym nie rozmawiali. Dziennikarz zadający pytanie stwierdził, że jest zaskoczony, ponieważ jedna z największych organizacji w Europie znajduje się właśnie w Polsce, na co prezydent UFC odpowiedział następująco. Naprawdę? Nawet o tym nie wiedziałem. Nauczyłeś mnie czegoś. Dobrze to słyszeć. Ciekawostka numer 6. Maciej Alf Glabus w wywiadzie dla MyMMA zdradził, że Michael Bisping odmówił swego czasu walki z Grzegorzem Jakubowskim, aktualnym trenerem klubu Mighty Bulls Gdynia.
Ciekawostka numer 7. Podczas przygotowań Jonesa do rewanżowego starcia z Cormierem, dokładnie półtora miesiąca przed walką, 55-letnia matka Jonesa, która zmagała się z cukrzycą, zmarła. DC, który jak wiadomo nie pała sympatią do Jonesa, w tamtym okresie zawiesił konflikt i wysłał rywalowi oraz jego rodzinie słowa wsparcia na Twitterze. W naszej społeczności matka jest najważniejsza. John, Arthur Chandler i pani Jones, bardzo mi przykro z powodu waszej straty. Spoczywaj w pokoju, pani Camille. Mimo tragedii Jones kontynuował przygotowania do walki i znokautował Cormiera w trzeciej rundzie. Wynik później zmieniony na no contest z powodu wpadki dopingowej Johna. Warto dodać, że 2 lata później odszedł ojczym Cormiera i tym razem to Jones wysłał słowa wsparcia do byłego rywala. Odstawiając na bok wszystkie konflikty, bardzo mi przykro z powodu twojej straty, DC. Wiedz, że jest teraz w niebie, mogąc oglądać cię z pierwszego rzędu i ze środka do końca twojego życia. Wiedź nadal życie, którym napełniałeś go dumą. Jestem dzisiaj myślami z tobą i twoją rodziną. Ciekawostka numer 8. Mirosław Okniński w 2016 roku w wywiadzie dla Weszło.com powiedział, że Mariusz Pudzianowski zdradził mu, że wydawał około 40 tysięcy złotych co kwartał na środki dopingujące. Ciekawostka numer 9. W lutym tego roku na jednej z gal UFC Chas Skelly po tym jak wszedł do oktagonu musiał wyjątkowo długo oczekiwać na wejście swojego rywala, Jamala Emersa. Po dłuższej chwili okazało się, że walka zostaje odwołana, ponieważ Emmers doznał w szatni mocnego skurczu pleców. Ciekawostka numer 10. W późnych latach 80., kiedy Dana White był instruktorem boksu w Bostonie, podczas prowadzenia treningu podszedł do niego pewien człowiek i stwierdził, że musi z nim porozmawiać. Później okazało się, że był to członek bostońskiej mafii, zarządzanej przez słynnego przestępcę Jamesa Whiteya Bulgera, który był swego czasu drugą po Osamie Bin Ladenie najbardziej poszukiwaną osobą przez FBI. Mężczyzna stwierdził, że Dana jest im winien 2,5 tysiąca dolarów. Późniejszy prezydent UFC zignorował sprawę, jednak kilka dni później, gdy otrzymał telefon z informacją, że ma czas na spłatę długu do jutra, wiedząc, z kim ma do czynienia, od razu kupił bilet lotniczy do Las Vegas i tam się przeprowadził. Ciekawostka numer 11. Pseudonim byłego mistrza UFC Richa Franklina, Ace, pochodzi od jego podobieństwa do aktora Jima Carreya, który grał postać Ace Ventury. Ciekawostka numer 12. Oli Thompson, który na KSW 32 zwyciężył walkę z Michałem Włodarkiem przez dyskwalifikację po nielegalnym kolanie ze strony Polaka, zdradził w swoich mediach społecznościowych, że po zakończonym pojedynku został uderzony głową przez jednego z kibiców. Opuchnięta twarz i kilka szwów, ale to część mojej pracy. Nie pozdrawiam idioty, który po walce uderzył mnie z główki prosto w rozcięcie, kiedy dziękowałem niesamowitym fanom za doping.
Ciekawostka numer 13. Około 3 tygodnie przed walką Vitora Belforta o pas UFC z Randym Couturem zaginęła siostra Brazylijczyka. 3 lata po tych wydarzeniach aresztowano w związku z tą sprawą 27-letnią Elaine Paiva, która wyznała, że brała udział w porwaniu i zabójstwie dziewczyny. Według aresztowanej siostra Belforta została zamordowana, ponieważ była zadłużona u lokalnych dealerów narkotyków. Przez następne lato łapano kolejne podejrzane osoby w tej sprawie. Ciało ofiary nigdy jednak nie zostało znalezione, w związku z czym rodzina Belfortów do dnia dzisiejszego ma nadzieję, że dziewczyna żyje. Ciekawostka numer 14. Kilka dni temu dziennikarz Igor Lazorin poinformował, że czołowy zawodnik UFC i według wielu przyszły mistrz kategorii piórkowej Zabit Magomedsharipov rozważa przejście na emeryturę. Rosjanin ostatni raz walczył w listopadzie 2019 roku. Od tamtego czasu kilkukrotnie wypadali mu rywale i ze względu na dłuższą absencję został usunięty z rankingu UFC. Zabit, według słów jego bliskich, jest zmęczony walczeniem i nie ma motywacji. Ciekawostka numer 15. W sierpniu 2015 roku szczecińskie lokalne serwisy poinformowały, że Michał Materla brał udział w bójce ulicznej, podczas której został ugodzony nożem. Menadżer zawodnika zaprzeczył tym doniesieniom, natomiast potwierdził, że jego podopieczny miał wypadek i że był w szpitalu, jednak wrócił już do domu i wszystko z nim w porządku. Pod newsami z tą sprawą w komentarzach wypowiedziało się wielu internautów, którzy nie wierzyli menadżerowi i jakoby wiedzieli co nieco o tej sprawie. Jeden z komentarzy, który widać aktualnie na ekranie, sugerował, że sponsor Materli, którego rzekomo Rafał M. oszukał kiedyś na 20 tysięcy, zostawił w serwisie samochód, który został potem przez ekipę Kultiego przejęty. Sponsor zgłosił to na policję, a Materla miał się za nim wstawić. Co ciekawe, gdy 3 miesiące później na KSW 32 Rafał M. został znokautowany przez Jimmy'ego Wallheada, menadżer Materli na Facebooku podziękował Anglikowi za to. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.